Żadna oferta ze strony inwestorów nie wpłynęła. Gmina Nysa wciąż szuka chętnych do zagospodarowania atrakcyjnych terenów w ścisłym centrum miasta. Szczegóły tej sprawy już za chwilę w naszym serwisie. trzynastego maja, Kamila Kopeć, witam Państwa w dzisiejszym wydaniu wiadomości regionalnej Telewizji Opolskie. Wielki Mały Teatr, czyli spotkania z teatrem w Nyskim Domu Kultury.
Mi się podoba, jak wszyscy klaszczą. Wszyscy na mnie patrzą.
Dziewiętnasta edycja ekstremalnego rajdu Setka z Hakiem.
Właśnie tutaj głównie to osoby mocniej psychiczne dochodzą do końca rajdu.
W piątek zakończył się przetarg na zakup działek położonych w obrębie Nyskiego Rynku. Po raz kolejny potencjalnych inwestorów brak.
Gmina już po raz czwarty próbowała znaleźć kupca, który byłby zainteresowany terenem rynku. Bezskutecznie.
Nie udało się gminie sprzedać działki, która była przeznaczona w rynku na wieczyste użytkowanie. Nie wpłynęła żadna oferta. No, jest procedura zbycia tej nieruchomości, która przewiduje najszybciej po miesiącu czasu ewentualnie obniżyć wartość tej nieruchomości i przeznaczyć ją ponownie do sprzedaży.
Rodzi się pytanie, czy Urząd Miasta postanowi zmienić warunki dla potencjalnych inwestorów. Dowiemy się tego w ciągu miesiąca. Co jest najważniejsze w tej inwestycji dla gminy?
I nad taką możliwością będziemy się zastanawiać, ale to czas pokaże, czy, czy zostanie obniżona cena, czy wystawimy nieruchomość na tych samych warunkach, tylko ponowny przetarg. Czyli rozpocząć budowę w ciągu trzech lat, natomiast w ciągu kolejnych pięciu stan budynku, tak zwany stan surowy zamknięty.
Czas pokaże, czy na nasz centralny kawałek ziemi, o którego było tyle sporów, znajdzie się chętny.
W miniony piątek w Nyskim Domu Kultury miało miejsce wielkie święto Małego Teatru. Dwunasty przegląd teatrzyków przedszkolnych Małe Proscenium dwa tysiące trzynaście. Ze sztuką aktorską zmierzyli się mali aktorzy z nyskich przedszkoli. Grand Prix zdobyły przedszkolaki z jedynki.
W tegorocznym, dwunastym już małym proscenium udział wzięło osiem nyskich przedszkoli.
Wszystkie osiem bardzo mocno się zaangażowało, nie tylko dzieci, ale i panie przedszkolanki i rodzice. No, wykonali kawał dobrej roboty. Ja jestem szczęśliwa, że rzeczywiście Proscenium wraca do łask i dzieci dalej chcą bawić się w teatr.
Organizatorzy i widzowie zgromadzeni w Nyskim Domu Kultury chcieli bajek. Oto bajki.
O żabce, która z, której się nie podobał kolor zielony. I to właśnie ja, my. To były przygody Helenki. Nowoczesny czerwony kapturek.
Nowoczesny, zaskakujący, zdecydowanie inny niż zwykle, za to taki jak wszystkie inne dzieci. Lubi oglądać telewizję, grać na komputerze i jeść słodycze. Jakby tego było mało, w lesie zachowywał się bynajmniej nie po kapturkowemu.
Kopał, straszył, I łamał.
Żabki, muchomorki, zajączki, czarownice, tradycyjne i z nowatorskim zacięciem, profilaktyczne, z nutką niebezpiecznej przygody i na wesoło, czyli ile przedszkoli, tyle pomysłów na teatr w rozmiarze mini, a jednak maxi.
Zgodzimy się chyba wszystkie we trzy, że dzieciaki spisały się świetnie. Przede wszystkim to, że odgrywały swoje role z uśmiechem, z żartem, więc one się bawiły na scenie. Nie były to role typowo odegrane tylko i wyłącznie po to, żeby odegrać. Dzieciaki się bawiły, za co wielkie gratulacje dla pań przygotowujących to wszystko. No i przede wszystkim scenografia i dekoracje, które wykonane były przepięknie.
Dlatego werdykt jury nie mógł być inny. Wszystkie osiem przedszkoli zostało nagrodzonych. Grand Prix za spektakl o żabkach w czerwonych czapkach zdobył zespół teatralny Muchomorki i Słoneczka z przedszkola numer jeden w Nysie. Oprócz dyplomów i nagród dzieci otrzymały sporą porcję niemałych przyjemności.
Mi się podoba, jak wszyscy klaszczą. Wszyscy na mnie patrzą. Się występuje, no bo też się jest w telewizji i, i ktoś ogląda nas. I, i przebieramy się w stroje takie fajne.
Mali aktorzy, jak zapewniali, sztukę teatralną uprawiają już od dawna. Z popularnością są więc za pan brat.
Wszyscy ludzie, człowieki piszą o nas i my dajemy autografy i to jest bardzo fajne.
Pod koniec imprezy badaniom poddana została opinia publiczna. Na pytanie, jak wolisz spędzać czas, przed telewizorem czy w teatrze, zgodnie odpowiedziała:
W teatrze. W teatrze. W teatrze. W teatrze. W teatrze. W teatrze.
oby tylko miłość do teatru nie malała w nich wprost proporcjonalnie do przybywających lat.
W ramach już czwartej odsłony projektu Visegrad Music Union realizowanego przez Nyski Dom Kultury i Stowarzyszenie Adastra odbędzie się koncert słowackiego chóru Artanno. Impreza już w najbliższą sobotę.
Chór przez lata zdobywał markę podczas zagranicznych tournée, między innymi we Francji, Niemczech, Belgii i we Włoszech. osiemnastego maja o siedemnastej zagrają również w Nysie. Wstęp na to wydarzenie jest bezpłatny, a zaproszenia można otrzymać w kasie Nyskiego Domu Kultury. Przed koncertem odbędzie się prezentacja kultury słowackiej i degustacja tradycyjnych słowackich potraw. Przedsięwzięcie finansowane jest z funduszu The Visegrad Fund.
W kolejnej sondzie ulicznej zapytaliśmy młodych ludzi, jakich zmian doświadczyli w trakcie nauki szkolnej. Zmian było całkiem sporo. Przedstawimy te, które najbardziej utkwiły w pamięci.
Męskiej stronie populacji zapadły w pamięć zmiany typowo, jakżeby inaczej, technologiczne.
Dziennik elektroniczny.
O, prowadzidno.
Że mamy nasze oceny w internecie, dostęp do nich.
Zapytaliśmy także tegoroczne maturzystki, czy jest wiele zmian w polskim szkolnictwie i w jaki sposób do nich podchodzą.
Czy może zmian nie jest dużo, ale jeśli już są, to takie raczej niezbyt korzystne. Dlatego, że moim zdaniem nie powinna być matma- matura z matematyki obowiązkowa, ponieważ jednak większość ludzi nie ma predyspozycji do tego typu rzeczy. Naprawdę potrzeba dużo wysiłku, żeby móc w ogóle to zdać.
Natomiast studentki P W S Z już z dystansem patrzą na przeszłość. Dużą wagę przywiązują do języków obcych, bo są one kluczem ku lepszej przyszłości.
Zmieniło się to, że zdają w gimnazjum egzamin z języka obcego. Powiem szczerze, powinniśmy w Polsce kłaść nacisk generalnie na...
Tak, na języki obce.
Bo niestety u nas jest bardzo słabo jak na razie na, w tym temacie.
Nie zawsze wprowadzone zmiany są traktowane pozytywnie. Ile ludzi, tyle opinii i argumentów popierających jedną ze stron. Jedno jest pewne, w polskim szkolnictwie wiele się dzieje, a młodzi ludzie są często królikami doświadczalnymi.
W piątek spod budynku Zespołu Szkół Sportowych w Nysie wyruszył dziewiętnasty już ekstremalny rajd pieszy Setka z Hakiem. Zawodnicy mieli do przejścia sto kilometrów plus hak i mieli na to dwadzieścia cztery godziny.
Tak zwany hak to oprócz regulaminowej setki dodatkowe kilometry jako niespodzianka. Walka z czasem, bólem nóg i własnymi słabościami. Taką atrakcję z krajobrazami Opolszczyzny w tle przygotował śmiałkom harcerski krąg akademicki Haki z Opola.
Setka jest organizowana od dziewiętnastu lat. Jest to impreza sportowa przeznaczona dla wszystkich uczestników, którzy ukończyli szesnasty rok życia. Oczywiście osoby niepełnoletnie muszą mieć pełnoletniego opiekuna. Tak naprawdę po to, aby uczestnicy mogli poznać piękno Opolszczyzny, piękno opols- opolskich terenów i aby mogli też zmierzyć się z samym sobą, pokonać swoje własne słabości.
Okazuje się, że nie tylko słabości. Niektórzy uczestnicy potraktowali sprawę w sposób bardziej osobisty.
Żeby się sprawdzić, a dwa, mam taki swój mały cel. W tym roku przypada siedemdziesiąta rocznica ludobójstwa na Kresach. Moje korzenie są kresowe, więc żeby sobie uczcić.
Harcerski krąg akademicki zadbał nie tylko o organizację, ale i o odpowiednie emocje dla uczestników. Poprzeczka jest wysoka.
Zawodnicy przed wystąpieniem w tym rajdzie w ogóle nie wiedzą, na co się piszą, że tak powiem. Dostają mapę dopiero na rozpoczęcie rajdu z dodatkowymi punktami. Jest dziewięć punktów na trasie rajdu, które mają do zaliczenia. Na tych punktach otrzymują zabezpieczenie medyczne, wodę, czekoladę.
Wśród uczestników znaleźli się doświadczeni górzyści i biegacze mający za sobą udział w poprzednich edycjach rajdu.
Doświadczenia są, uczestniczymy w biegach, w półmaratonach, w maratonach. Stres owszem, że zgubię drogę.
Trudno mówić tutaj o jakichś przygotowaniach, bo u mnie sezon turystyczny, turystyczno-biegowy, myślę tu o bieganiu długodystansowym po górach, trwa przez cały rok, nawet jak śniegu jest po pas.
Ale Setka z hakiem to rajd dla wszystkich. Kondycja fizyczna wcale nie decyduje o dojściu do mety.
Właśnie tutaj głównie to osoby mocniej psychiczne dochodzą do końca rajdu, bo sama fizyczność, że tak powiem, to jest raz, przygotowanie przed rajdem, ale dwa, upór. W poprzednich edycjach było tak, że wystartował pan po prostu od tak z marszu i był w klapeczkach, w ogóle nieprzygotowany i powiedział, a tam przejdę sobie sto kilometrów i rzeczywiście mu się udało.
Śmiałkom chętnym do takich wędrówek, oprócz dobrych butów i ochrony przed deszczem, potrzebne jest przygotowanie do poruszania się na trasie.
Żeby było bezpieczeństwo poruszania się na drogach, bezdrożach, przy ruchu komunikacyjnym. Nie narażać się, być dobrze widzianym, co jest zresztą w regulaminie.
Do mety pierwszy doszedł Marcin Pawłowski z czasem jedenaście godzin pięćdziesiąt dziewięć minut.
To wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj. Dziękuję za uwagę, a na kolejne wydanie wiadomości z regionu zapraszam w środę, piętnastego maja. Do zobaczenia.